Czy modlisz się tą bardzo ważną modlitwą? O jakiej modlitwie mowa? Dzisiaj usłyszysz o tym na kartach Ewangelii. Szczęść Boże, witam Cię serdecznie na kolejnej uczcie przed śniadaniem, uczcie Bożego Słowa. Cieszę się, że trwamy w tym tygodniowym postanowieniu. Postanowieniu otwartości na Bożą łaskę, na łaskę Słowa Bożego. Jeżeli masz jakieś intencje, które chcesz, aby były omodlone już przez prawie 2,5 tysiąca ludzi, to wejdź na stronę internetową Team Totus Tuus, tam napisz tę intencję i prawie już jest 2,5 tysiąca osób chętnych, żeby omadlać tę Twoją intencję i modlić się za Ciebie przez całą dobę, przez cały dzień i przez całą noc. Pamiętaj, że modlitwa ma moc. Gdzie dwaj albo trzej są zebrani w imię moje, tam ja jestem pośród nich. I także Ty dołącz do tego zegara modlitwy, dołącz do tej wspólnoty modlitewnej, która jest wzajemnym wsparciem. Moi drodzy, tutaj mamy Słowo Boże. Tutaj też jest oczywiście modlitwa Słowem Bożym, a tam jest bardziej ta modlitwa wstawiennicza. Wspólnota bardzo duża, tą modlitwą wstawienniczą, czyli dziesiątkiem różańca w Twojej intencji pragnie omadlać Ciebie, Twoje sprawy. Jeżeli potrzebujesz takiej modlitwy, są ludzie, którzy chcą Ci zapewnić wsparcie duchowe. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Panie Boże, dziękuję Ci za to, że dajesz mi ludzi, którzy pragną się za mnie modlić, że dajesz mi ludzi, którzy pragną dla mnie poświęcać swój czas, że dajesz mi ludzi, którzy chcą mojego dobra, którzy chcą mnie wspierać, którzy chcą mnie zawierzać Panu Jezusowi przez wstawiennictwo Matki Najświętszej, którzy pragną omadlać moje zbawienie. Panie Jezu, dziękuję Ci za te wszystkie osoby.
Niech Twoje imię, Twoje błogosławieństwo, Twoje działanie, Twoja miłość będą uwielbione i niech wypełniają moje serce. O to się modlę przez wstawiennictwo Matki Najświętszej. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. A teraz zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszej Ewangelii. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Gdy Jezus przebywał w jakimś miejscu na modlitwie i skończył ją, rzekł jeden z uczniów do Niego: Panie, naucz nas modlić się, jak i Jan nauczył swoich uczniów. A on rzekł do nich: Kiedy się modlicie, mówcie: Ojcze, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto nam zawini, i nie odpuść, byśmy ulegli pokusie. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Kiedy się modlicie, mówcie: Ojcze, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto nam zawini, i nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Modlitwa znana, modlitwa piękna, modlitwa bardzo ważna, bo modlitwa pańska, której nauczył nas Pan Jezus. Najpierw tę modlitwę przejęli apostołowie, potem ewangeliści i potem kolejni, kolejni przez wieki trwania Kościoła Chrystusowego. Ojcze, Bóg jako Ojciec, jako Abba, Abba Tatusiu, najcieplejsze określenie Ojca, czyli dobroci, życzliwości, ciepła, miłości, troski, poczucia bezpieczeństwa, wsparcia, pokoju. Moi drodzy, niech te cechy będą związane z Bogiem jako Ojcem. Niech Pan Bóg wypełnia wasze serca tymi cechami i niech oczyszcza wasze serce, niech oczyszcza twoje serce, jeżeli w różny sposób i z różnego powodu ten wizerunek Boga jako Ojca jest wykrzywiony, jest poraniony.
Święć się imię Twoje. My się nie modlimy o to, żeby Pan Bóg był jeszcze bardziej święty, ponieważ On jest po trzykroć święty. Nie ma nikogo świętszego nad Pana Boga. My Mu nie dodamy więcej świętości. Ale święć się imię Twoje, czyli niech Twoja świętość będzie uwielbiona w moim sercu. Niech moje serce zaakceptuje, że Ty jesteś najświętszy, jesteś najczystszy, jesteś najwspanialszy, jesteś ideałem, do którego ja mam dążyć. I chociaż znam moje słabości, to one nie zwalniają mnie z tego, aby nad sobą pracować. Bądźcie świętymi, jak Ojciec Wasz jest święty. Niech będzie uwielbiona świętość całego majestatu Trójcy Świętej w Twoim sercu. Przyjdź Królestwo Twoje. I właśnie przez to uwielbienie niech Boże Królestwo gości w naszych sercach, w naszych rodzinach, w parafiach, w ojczyźnie, na tym świecie. Niech ten świat jak najbardziej będzie upodobniony do Królestwa Bożego, gdzie królem jest Jezus Chrystus, gdzie królową jest Matka Najświętsza, gdzie rządzą zasady Ewangelii. Ale to wszystko dzięki ludziom, którzy w swoim sercu uznają Boga jako Ojca i Jego świętość, całą dobroć i wszystko, co się z tym łączy. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj. Pan Bóg wie, że sprawy doczesne łączą się z codziennością i potrzebny jest chleb, i potrzebny jest dach nad głową, i potrzebny jest samochód, i potrzebna jest kurtka na zimę, i potrzebna jest kamera do nagrywania, i potrzebny jest mini studio, żeby w dobrych warunkach nagrywać i tak dalej. Pan Bóg o tym wszystkim wie. I gdy zapewniamy Panu Bogu przestrzeń w naszym sercu, to i On nam zapewni wiele tych innych spraw doczesnych. Tylko trzeba zawierzenia, zaufania i trzeba tutaj na ziemi czynić Królestwo Boże. Im w większym stopniu będziemy czynić to Królestwo Boże, tym w większym stopniu Pan Bóg będzie zapewniał nam chleb powszedni, ponieważ to błogosławieństwo będziemy czerpać od Niego. Nie będziemy się od tego odcinać, ale będziemy się otwierać i to błogosławieństwo będzie wydawało konkretne, realne owoce, znaki i cuda. I Pan Bóg chce tego dla ciebie. Zaufaj Mu. On się będzie o ciebie troszczył. Pan Jezus mówił: nie martwcie się zbytnio o to, co macie jeść, w co macie się ubrać. Spokojnie. Ja się o to zatroszczę. Ale ty też masz się w to zaangażować.
I przebacz nam nasze grzechy, bo i my przebaczamy każdemu, kto nam zawini. Bóg jest Ojcem bogatym w miłosierdzie. Pan Bóg pragnie Cię oczyszczać. Pan Bóg pragnie Cię podnosić. Pan Bóg pragnie dawać Ci swoją miłość. Ale pamiętaj, że tej miłości będziesz doświadczał również przez okazywanie miłości miłosiernej, przez przebaczanie. Jest to trudne, ale właśnie to zaakceptowanie i przyjęcie świętości Bożej do serca, święć się imię Twoje i czynienie Królestwa Bożego tutaj na ziemi będzie stwarzało klimat do tego, aby przebaczać, aby ta łaska przenikała Twoje serce, Twoje czyny, Twoje słowa, Twoje myśli, aby Ci zapewniała wolność od zemsty, od nienawiści, od zranień, aby Cię leczyła. I nie dopuść, byśmy ulegli pokusie. Czyli to, co modlimy się tym staropolskim tekstem i nie wódź nas na pokuszenie, to Pan Bóg nas nie wodzi na pokuszenie. On sprawia, abyśmy nie ulegli pokusie. Właśnie im bardziej będziemy napełnieni Bożą światłością, przebaczeniem, wolnością od grzechu, tym poczuciem przekonania, doświadczenia bezpieczeństwa, że Pan Bóg dba o moje sprawy doczesne, to zło, szatan nie będzie dla mnie atrakcyjny. Dla mnie atrakcyjny w tym sensie zaufania, oddania życia będzie Pan Bóg. I będziemy w większym stopniu odporni na pokusy szatana, chociaż one się będą dobijały, my nie będziemy ich wpuszczać do domu naszego serca. Niech towarzyszy Ci ta piękna modlitwa pańska, modlitwa Jezusowa. Prześlij innym to rozważanie. Niech także i inni na nowo odkryją tę piękną, głęboką modlitwę i Ty również dzięki Bożemu Słowu z nową świadomością, świeżością, wiarą módl się tymi słowami modlitwy pańskiej. I na koniec pomódlmy się za wszystkich, którzy przychodzą na ucztę przed śniadaniem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom, i nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. I niech Twoją odpowiedzią na to dzisiejsze słowo będą słowa: Ojcze, święć się imię Twoje. Napisz proszę w komentarzu: Ojcze, święć się imię Twoje. Zachęcam do zostawienia lajka, łapki w górę. To naprawdę Dużo nie kosztuje. Pyk, jedno kliknięcie i jest. A dzięki temu to Słowo Boże dociera do innych i gdy Ty stajesz się apostołem Bożego Słowa, to jeszcze bardziej Pan Bóg będzie Ci to wynagradzał. Zobaczysz. Zobaczysz, ponieważ Ty dajesz więcej od siebie. Jedno kliknięcie. I to jedno kliknięcie to jest naprawdę takie działanie, które może innych na nowo przyprowadzić do Pana Boga, ponieważ zwiększasz dzięki temu zasięg tego filmu i może trafi do kogoś, kto od lat się nie modlił. I może dzisiaj pomodli się modlitwą Ojcze Nasz dzięki Tobie. Patrz, jaką masz moc, jaki zasięg, ile możesz. Bo czasami być może myślisz, co ja mogę zrobić? Siedzę w domu, może jestem, nie wiem, chory, niepełnosprawny, nie mogę robić tego czy tamtego. Możesz robić wiele. Możesz zrobić wiele dobrego właśnie przez internet, właśnie przez to, że będziesz udostępniał te treści. Naprawdę chcę, abyś uwierzył w swoje siły, że dzięki Tobie wiara może rozwijać się w sercach innych ludzi. Oczywiście przez Bożą łaskę, która będzie wyrażała się w Twoim zaangażowaniu. I Ty stajesz się tutaj uczniem Jezusa Chrystusa, dzięki któremu ludzie będą wkraczali na drogę do zbawienia. Możesz wiele. I to również od Ciebie może zależeć zbawienie innych. Tylko trzeba kilka kliknięć czy komentarz. Naprawdę. Niech na tej drodze błogosławi Was Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże i do zobaczenia. Do jutra.